Kilka miesięcy temu przybył nowicjusz. Niezwykły nowicjusz, ale prawdziwy początkujący. Mieć nowicjusza w pobliżu to zawsze coś ciekawego, ponieważ rozpoznajesz w nim siebie i przeżywasz na nowo tamten czas, kiedy zostałeś tu wysłany po raz pierwszy, bez konieczności faktycznego przechodzenia przez to wszystko jeszcze raz. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że nikt nie chciałby tego przeżywać, nawet pośrednio, biorąc pod uwagę brutalnie nieprzyjemną naturę tego doświadczenia. Jednak jest w tym coś pociągającego. Działa to jak lustro, które odbija, jak bardzo się rozwinąłeś. Kiedy przybył, na jego twarzy było wyraźnie widać to samo spojrzenie, które wszyscy noszą, gdy po raz pierwszy wkraczają w ten nowy świat. Mieszaninę świadomości niepewności z upartym oporem przed jej przyznaniem. Strach przebrany za arogancję, taki, który wymaga jeszcze więcej arogancji, aby się utrzymać. Ten autodeklaratywny ton, który niemal zawsze zdradza lęk, którego osoba jeszcze nie odważyła się zmierzyć. To przejawiało się w każdym geście, w każdym słowie. Wciąż żywił nadzieję, że uda mu się narzucić swoją drogę siłą. Wciąż wierzył wbrew wszelkiej logice, że rzeczy nie będą takie, jak wiedział, że będą, ale będą. Nowicjusze zawsze przez to przechodzą. Ja też przez to przeszedłem. Pierwszy dzień jest najgorszy, a dziesiątki następnych niewiele mu ustępują. Jesteś uwięziony w dziwnym stanie zawieszenia przez jakiś czas, podczas gdy twój mózg przechodzi przez proces zaprzeczania. Nie tylko aktywnego zaprzeczania, ale instynktownej reakcji przeciwko nowym okolicznościom. Pierwsze tygodnie, a czasem miesiące, to tylko okres adaptacji, w którym twój umysł wydaje się żyć w niezgodzie z rzeczywistością. Przez jakiś czas jesteś fizycznie w tym nowym świecie, ale wszystkie twoje zmysły i oczekiwania wciąż tkwisz w przeszłości, szukając czegoś, co już odeszło, stawiając czoła pustce, zmagając się z własnymi oczekiwaniami. Oto największe wyzwanie – przyjąć przemianę. I dopóki nie poddasz się izolacji, oddaleniu od świata, który znałeś, nawet w przybliżeniu nie odkryjesz, jak się z tym pogodzić. Z czasem jednak przychodzi akceptacja. Niektórzy nawet uczą się to lubić. Lecz wcześniej, dla większości z nas, w tym dla mnie, gdy pierwsze dni rozciągają się w tygodnie i miesiące, wydaje się, że zanurzamy się, choćby na chwilę, w rozpaczy. To tak, jakby trzeba było przez to przejść, jakby udręka była jedynym mostem między dwoma stanami nadziei, nieuniknioną drogą do tego, co leży po drugiej stronie. Ilekroć uświadamiasz sobie, jak mało masz kontroli, okrucieństwo świata i własne łatwość, z jaką wszystko może zostać odebrane lub wywrócone do góry nogami oraz jak naprawdę kruchy, rozproszony i samotny jesteś, jedynym sposobem, by uchwycić nadzieję, jest najpierw musnąć rozpacz i poczuć jej ostry ból. To jak dziecko, które uparcie dotyka rozgrzanej kuchenki lub zapalonej żarówki. Prawie nie wierzysz, że jest aż tak źle, albo czujesz morbidalną ciekawość, by się upewnić. Dopiero po oparzeniu ręki uczysz się odsuwać i szukać innego sposobu na życie. Przynajmniej tak było ze mną. Ale niektórzy niestety utykają w tym miejscu. Są tacy, którzy kurczowo trzymają się bólu nawet po tygodniach czy miesiącach. Jak ten facet, który wciąż był wiecznie pobudzony, wszczynając konflikty, zachowując się dziwnie, zmuszając się do działania nawet w bezruchu. Widać było, jak jego umysł pędzi w miejscu, pełen niepokoju i winy za odwlekanie konfrontacji z rzeczywistością. I w rzeczywistości jesteś wiecznie ograniczony do siebie, do odizolowanego zakątka wszechświata, ale tutaj to uczucie manifestuje się zarówno na płaszczyźnie metafizycznej, jak i fizycznej. I być może właśnie dlatego staje się tak trudne do zaakceptowania, choć równie kluczowe. Zajęło mi miesiące, by naprawdę to zrozumieć, ale przychodzi moment, gdy nie ma wyboru. Albo tracisz rozum, opierając się swojej bezpośredniej rzeczywistości, albo stawiasz jej czoła i stopniowo budzisz się w scenariuszu, który wcześniej wydawał się absolutnie obcy, ale teraz staje się całkowicie zwyczajny i ledwo zauważasz, że ta nowa normalność różni się od poprzedniej, jednak nie wydaje się mniej naturalna. Oto ciekawe w normalności. W głębi zawsze jest taka sama, niezależnie od tego, jak się objawia. Gdy coś staje się nawykiem, równa się każdej innej rutynie. Normalne jest po prostu normalne. Życie może zmienić się radykalnie, a jednak w pewnym momencie prawdopodobnie będzie wyglądać niemal identycznie jak kiedyś. Czytałem kiedyś, że mniej więcej co 7 lat wszystkie komórki ludzkiego ciała całkowicie się odnawiają, a ty stajesz się zbudowany z zupełnie innej materii fizycznej. Na tym etapie nic z tego, co niegdyś było tobą, nie pozostaje, a przez te 7 lat twoje warunki życia również musiały się zmienić. Jeśli nie drastycznie, to przynajmniej znacząco. Innymi słowy, zarówno twój wewnętrzny i fizyczny stan, jak i środowisko zewnętrzne nieustannie się przekształcają, a jednak wciąż czujesz się zasadniczo tak samo, przynajmniej w sensie wciąż rozpoznawania siebie. Wydaje się, że wszystkie procesy zmian w życiu są filtrowane przez to samo sito ja, a jedyną stałą na każdym poziomie i w każdych okolicznościach jest ten głos w twoim umyśle, który uparcie uznaje cię za ciebie, niezależnie od tego, co dzieje się wokół lub przez niego. I ostatecznie wszystko sprowadza się do tego, jak sądzę, jak dobrze potrafisz żyć z tą dziwnością. Centralny ty który obserwujesz wszystkich innych w ich nieustannych ruchach i przemianach? Jeśli istnieje prawda, to jest to, że izolacja i dystans ujawniają wartość i regeneracyjną moc zamknięcia. Dla mnie przynajmniej nie chodzi o to, by stać się kimś innym, ale by zmierzyć się z tą dziwną, bolesną, złożoną i niemal nieodgadnioną postacią, która we mnie mieszka. Możesz być właśnie tym, co nawet nie jest osobą w pełnym tego słowa znaczeniu, ale raczej obecnością pozbawioną pełni, która uparcie szuka tego, czym mogłaby się stać. Prawdą twojego potencjału, którą poświęciłeś ogromne wysiłki, by uniknąć, przekierowując całą tę energię na naukę współistnienia z nią, zamiast wiecznego oporu i ucieczki. To stąd wziął się prawdziwy problem, przynajmniej dla mnie. Ostatecznie, jeśli twoją strategią jest toczenie gwałtownej wojny przeciwko sobie w próbie podporządkowania, skończysz przemierzając cały świat, tracąc wszystko, co cenisz i kochasz, tylko po to, by stanąć twarzą w twarz z tym samym faktem, który zawsze znałeś. Tym, który nosisz ze sobą nieuchronnie. Nie da się zaprzeczyć, że pewien stopień samotności jest nieunikniony w każdej egzystencji, ale może głębsza i bardziej świadoma samotność jest potrzebna do pełnego życia, przynajmniej przez jakiś czas. Nawet otoczony tysiącami, każdy pozostaje sam w swoim umyśle, jak samotny odbiornik wszystkiego. Wszystko i wszyscy są doświadczani w sposób wyjątkowy, czaszka po czaszce, chwila po chwili, tylko raz w wieczności. I wtedy, co znaczy być samotnym odbiornikiem w świecie pełnym hałasu? Jeśli gdy hałas cichnie, ledwo możesz znieść to, co pozostaje, być może hojna dawka samotności da ci pierwszy krok do zmierzenia się z tym, jak bardzo ten odbiornik już urodził się pęknięty. Wreszcie pozwalając ci usłyszeć statyczny szum, który rozbrzmiewał pod wszystkimi rzeczami, ledwo zauważalny, gdy prawie wszystko wokół milczy. Na początku ten dźwięk doprowadzał mnie na skraj szaleństwa, niemal pochłaniając mnie w desperacji. Ale jak wszystko w życiu, w końcu się dostosowujesz. Uczysz się z nim żyć, zaakceptować go, a nawet wykorzystywać go w pożyteczny sposób. Teraz, gdy rozumiesz jego ukrytą obecność za tyloma problemami. Oczywiście, to tylko moje doświadczenie i nie zamierzam przedstawiać go jako czegoś więcej niż to, ani sugerować jakiegokolwiek ostatecznego zrozumienia, kim mogę się stać lub znaczenia stojącego za wszystkim. Gdy mój czas tutaj dobiegnie końca i zostanę reintegrowany ze światem, wierzę, że całe życie może być niewystarczające, by rozgryźć, kim naprawdę jesteśmy i jaki jest cel każdego doświadczenia. Ale jeśli istnieje jakakolwiek szansa na znalezienie równowagi w jakiejkolwiek wersji istnienia, nawet w obliczu wszystkiego, jeśli jest nadzieja na poczucie pewnej kontroli nad sobą w środku zewnętrznego chaosu, to najpierw trzeba umieć czuć się w harmonii i kontroli, gdy prawie wszystkie rozpraszacze zostaną usunięte, a twoja wolność i percepcja życia są ściśnięte do granic twojej własnej czaszki. Wiem, że nie wszyscy mają przywilej nadziei, ale dla tych, którzy ją mają, zmarnowanie jej byłoby prawdziwą zbrodnią, a to przyniosło mi ulgę. Po 3 czy 4 miesiącach nowicjusz uspokoił się, przestał wywoływać konflikty, porzucił gesty szaleństwa. Prawie zawsze tak jest. W końcu wszyscy znajdują sposób, by iść naprzód. W końcu nie ma innej opcji.